It's got me in a crazy spin. Darling, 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 is this the I'm still in love with you. They say time has a way of healing.
Osłoń go dzisiaj tarczą swej opieki. Powstaje z grobu na Twe władne słowa Polska wolności narodów chorąży. Jasne, jasne, właśnie tak patrzę, że chyba. Powstaje z grobu na Twe władne słowa Polska wolności narodów chorąży. Zetrzyj z serc naszych żałobę wiekową i przed kozacką szarżą pozwól zdążyć.
Twoja nas ręka. Chyba też za dużo wokalu i myślę y, troszkę zdjąć tego wokalu. I nie wiem. Twoja nas ręka do życia wezwała i z twojej ręki gotowiśmy polec. Tylko nam pozwól powstać z upodlenia i z twoją wolą naszą połącz wolę.
Pomnik Smoleńsk kropka p l. Jesteśmy po koncercie Andrzeja Kołakowskiego w Toruniu. Panie Andrzeju, jak pan ocenia sytuację na Ukrainie?
No cóż, wojna można powiedzieć, tylko pytanie, kto w tej wojnie, wojna, tylko pytanie, kto w tej wojnie jest głównym rozgrywającym, bo niewątpliwie Ukraińcy, przeciętny Ukrainiec jest ofiarą tej wojny, natomiast czerpie z niej na pewno jest osobą, która korzysta, jest Władimir Putin. Pytanie, z kim ta gra jest prowadzona, być może z Angelą Merkel, bo, bo to są dwie główne siły w tej chwili w Unii Europejskiej, znaczy w, w, na tej naszej płycie euroazjatyckiej i wydaje mi się, że, że, że tutaj jakby tu, w tym, w tym leży jakby źródło gdzieś tam konfliktu.
Jakie ma pan najbliższe plany, jeżeli chodzi o materiał płytowy? Myśli pan już o czymś nowym?
To znaczy myślę o, o, o płycie raczej chwilowo jeszcze nie, bo, bo to do, dopiero co ukazały się dwie płyty, więc Rekwiem dla poległych i, i, i Ktoś nam zabrał młodzieńcze marzenia. No i, no i trzeba co dużo gadać, zgromadzić nowy materiał na płyty. Myślę, że on, że on powstaje, bo już są, jest kilka nowych piosenek napisanych, które dotyczą już tym razem współczesności. Moje, myślę, że następna płyta będzie raczej w większym stopniu komentarzem do wydarzeń aktualnych, do naszego dziś niż do naszego wczoraj.
A plany koncertowe?
O, to tak dosyć ambitnie. W środę wystąpię w Rotundzie w Krakowie dwudziestego szóstego lutego. dwudziestego ósmego lutego wystąpię w Płocku, pierwszego marca wystąpię w Stębarku. To Muzeum Grunwald organizuje koncert. drugiego lutego wystąpię w Warszawie w kościele, przepraszam, drugiego marca oczywiście wystąpię w kościele Świętego Krzyża w Warszawie.
Marca.
piątego marca wystąpię w Olsztynie, szóstego marca w Sochaczewie, dziewiątego marca w Łochowie koło koło Wyszkowa i dwudziestego drugiego marca Leszno. Prawdopodobnie piątego marca w Chicago znowu, także gdzieś w okolicach, przepraszam, piątego kwietnia
Mhm.
znowu Chicago.
Dziękuję bardzo, dalszych sukcesów życzę.
Dziękuję bardzo.